Jest miejsce siedzące! I nikogo obok. Czy mogło być lepiej? Teraz tylko, żeby nikt się nie dosiadł. No piękna ta nasza Polska, piękne widoki. Tak patrzę przez to okno totalnie jak w jakimś teledysku. Może disco polo, ale wciąż teledysk. I podziwiam. Dobra, znudziło mi się to podziwianie. Idę w drzemkę. Cicho, nie, bo mnie okradną. Jak te rzeczy nie spadną z tego stolika, to ja jestem nie wiem co. To ja mam dwa miliony na TikToku. Niby pociąg, a turbulencje i miejsca na nogi jak w samolocie. Ja to mam metr sześćdziesiąt, to jakoś sobie radzę. Ale taki chłop metr osiemdziesiąt to by musiał chyba dwa miejsca wykupić, żeby mieć gdzie nogi położyć. Dobra, pora poćwiczyć potencjalny small talk z pasażerami. Muszę to sobie zawczasu w głowie ułożyć. Przepraszam, czy wolne? Nie. Przepraszam, czy wolne? Mój chłopak tu siedzi. Tak powiem. Obok nawet leży bluza mojego chłopaka. To uwiarygadnia moją wersję. Przepraszam, czy można się dosiąść? Jasne. I tyle z mojej asertywności. Nie no, ale tę kiełbasę to pani by sobie mogła darować. No chyba, że da gryza. Ale oczywiście, że nie da. Przepraszamy za opóźnienie, które wynosi dwie godziny i czterdzieści osiem minut. Prosimy o wyrozumiałość i życzymy miłej podróży. Na pewno będzie miła. Kocham P K P.